Cześć. Dzisiaj dla mnie ważny, ale jednocześnie bardzo trudny dzień. Mianowicie w końcu mam zamiar spróbować diety keto. Ja jako osoba z teamu węglowodany miałem okresy na masie, gdzie jadłem po kilogramie węglowodanów dziennie. Teraz ich ilość to jest 400, może 500 gram, ale postanowiłem to zmienić i spróbować właśnie diety keto. Dlaczego nie zrobiłem tego wcześniej? A to z jednego powodu. Z obawy o sylwetkę. Duże ilości węglowodanów w diecie u mnie sprzyjają dobrej formie, dobrej pompie, nabiciu, wysokiemu poziomowi energii, ale właśnie tutaj z tą energią ma to też swoją nieco ciemniejszą stronę. W momencie, kiedy przez nieco dłuższy czas nie zjem węglowodanów, czuję ewidentny spadek poziomu cukru we krwi. Niestety powoduje to u mnie dosyć istotny spadek energii, rozdrażnienie oraz fizycznie jestem zdecydowanie mniej wydajny. A ketoza ma to do siebie, że jednak te wahania cukru odchodzą w zapomnienie. Ilość spożywanych węglowodanów, jaką wyznaczę sobie na sam początek, będzie to 60-70 gram dziennie. Będą to węglowodany, które wpadną głównie z jakichś orzechów, z nabiałów. Kilka gram węglowodanów w tych produktach jednak występuje. Zawsze tak naprawdę szufladkowałem się z dietą i trzymałem sztywno tylko węgle, wszystko co inne to złe. Ale no tak nie można, trzeba próbować różnych rzeczy, żeby się dowiedzieć, co faktycznie działa na mnie, bo może być tak, że taka dieta mega mi będzie sprzyjała. Może tak być, może się tak zdarzyć, co nie zmienia faktu, że w dalszym ciągu uważam, że najbardziej korzystną dla człowieka, zdrowego człowieka, jest dieta odpowiednio zbilansowana. Porcja białka, porcja węglowodanów i porcja tłuszczu. Na temat keto opinie są totalnie podzielone, są miłośnicy i są przeciwnicy. A ja mam zamiar spróbować to na sobie. Ok, teraz taka kwestia, że policzyłem sobie ilość kalorii, białka, tłuszczy i węglowodanów w mojej diecie. Jeśli chodzi o menu, posiłki, jakie będę miał, no to będę je oczywiście dostosowywał do swoich potrzeb. Jako że dzisiaj mam pierwszy dzień, no to moja dieta wygląda w taki sposób. Aktualnie moje keto nie wygląda jak rasowe keto, ponieważ w popularnym rozkładzie w diecie keto białka jest około 15-20%, tłuszczy jest 70-75%, Węglowodanów jest garstka, czyli na przykład 5%. U mnie ten rozkład wygląda, jak sami widzieliście, nieco inaczej. Ja nie chcę jeść jednego bądź półtorej grama białka na kilogram masy ciała, bo wiem, że dla mnie jest to za mało. I chwila, moment, po prostu stałbym się chudzielcem, dlatego za wszelką cenę, no jednak też chcę uniknąć, mimo że sylwetka nie jest teraz moim największym priorytetem, to chcę cały czas mieć dobrą formę oczywiście. Celowo ilość białka, jakie będę miał, to 2,5 grama na kilogram masy ciała. Jeśli chodzi o węglowodany, to tak jak mówiłem, 50-70 gram, ale z nastawieniem na 50, a tłuszczy, no, będzie więcej, tak aby dojść do 3,5 tysięcy kalorii. Nie licząc przekąski, która była pomiędzy posiłkami, oficjalnie wlatuje drugi posiłek, czyli obiad. 200 gram mięsa gyros, troszkę szpinaku i dwa plasterki sera, który jest bardzo dobry. Taka rolada ustrzycka, smakuje jak oscypek. Za 2 tygodnie planuję update'cik, jeśli chodzi o moje poczynania na tej diecie. Na pewno wtedy pojawi się porównanie sylwetki, które nagram sobie dzisiaj i za 2 tygodnie jak wygląda moja sylwetka. I też w kategoriach planuję 3 kategorie. Sylwetka, samopoczucie i jasność myślenia, ogólnie funkcjonowanie mózgu. Dzisiaj ocenię się w tych kategoriach i za 2 tygodnie zobaczę i wy też zobaczcie porównanie. Właśnie kolejny posiłek, druga połowa tego samego, co miałem przedtem, szpinak, mięso gyros. Objętościowo jest małe. Dorzucam jeszcze 30 gram orzechów, bo dopiero co zjadłem, a już jestem głodny, więc orzeszki wlatują. Tak wygląda kolejny posiłek. No, przez cały dzień miałem mieć jedną kostkę twarogu, ale dzisiaj przynajmniej dam sobie dwie kostki twarogu. Z tego względu, że jestem szalenie głodny, a do końca dnia jednak jeszcze trochę czasu pozostało. Cała kostka twarogu, 10 ml oleju z awokado, 30 gram orzechów, więc mam tutaj 25 gram tłuszczu i 40 gram białka. Pojedzone, pojedzone, czas to przepalić, choć węgli nie ma, więc nie ma za bardzo nawet co przepalać. Dzisiaj zrobię sobie taki trening trochę inny. Klatka, plecy, barki, biceps, triceps, więc cała góra na dzisiejszym treningu wjeżdża.
He be riding on the wave, I ain't got a lot to say. Mine's heavy, give me space. Pine's ready, let me blaze. Spend money, what a waste. Time's money, money pays. You ain't ready for the eighth. She ain't ready for the eighth. He be riding on the wave. I ain't got a lot to say. Mine's heavy, give me space. Pine's ready, let me blaze. Spend money, what a waste. Time's money, money pays. You ain't ready for the eighth. She ain't ready for the eighth. Mad a savage, and me back and I'm back and it happening, ready to blow. I remember doing deeds with Deji from the street, they left me on my own. Mum kept asking me about how I got the P, I told her leave it, mum and grown. Then they're ringing off my phone. Then they're ringing off my phone. SPR. Times change, but mine's made up. I ain't got line patience, tried then, don't like baitness. Come close, but swear that. Went ghost with a hair pack, never boast loud, get your bird whacked and my con.
I tak wyglądał mój dzisiejszy trening. No powiem Wam, że naprawdę pompa jest, energia jest, dobre samopoczucie jest, jestem mocno zaskoczony. Ja wiem, że to jest pierwszy trening, gdzie nie mam węglowodanów, ale jeśli tak mają wyglądać przyszłe treningi, no to wchodzę w to. Jeszcze pokażę Wam, jakie suplementy aktualnie łykam. Zaczynając od najnowszego Citrus Bergamot. Świetna sprawa, jeśli chcecie poprawić swoje lipidy. Dodatkowo działa korzystnie na poziom cukru we krwi. Kolejna rzecz, olej z oregano. Bardzo dobry, jeśli chcecie się pozbyć jakichś nieproszonych gości z waszego organizmu. Mówię tutaj o jakichś pasożytach, działanie przeciwbakteryjne. Dodatkowo, jeśli macie problemy z trawieniem, również warto go zastosować. Kolejna rzecz, Septilin, o którym jeszcze nie mogę zbyt dużo powiedzieć, bo jem go od tygodnia, ale z opinii, które czytam, bardzo fajnie działa, jeśli chodzi o wzmocnienie naturalnej odporności organizmu. Kolejną rzeczą, którą stawiam na pierwszym miejscu, jeśli chodzi o wzmocnienie serca, jest to Ariona. Bardzo dobry suplement, naprawdę. Jeśli intensywnie trenujecie, bądź macie intensywny tryb życia, gdzie wasze serducho jest na nieco większych obrotach, polecam Ariona. I ostatni suplement jest to ekstrakt z kurkumy. Wzmocnienie organizmu, energia witalna, odporność. I jak widzicie, wszystkie suplementy, które łykam, są skierowane na działanie prozdrowotne, wzmacnianie organizmu i poprawę jego funkcjonowania. Czas na kolację. Mamy tutaj 25 ml oliwy z oliwek. Bardzo ładny zielony kolor, miejmy to za sobą. Ta jest smaczna, ta jest spoko, bo z Biedronki ta najtańsza, pamiętam jak piłem to buzię chciało rozerwać. Taka była kwaśna. I tutaj mamy tak, 125 gram sera, tym razem chudego i dobrze się składa, bo miałem również oscypka. Więc mam tutaj 4 plasterki prosto spod Tatr, 100 gram oscypka, czyli chyba 30 gram tłuszczu, 25 gram białka, więc pula kaloryczna moja się dosyć drastycznie zwiększyła.
I dzisiaj, z tego co liczyłem, za sekundę to zobaczcie, 3,5 tysiąca kalorii. I podsumowując dzisiejszy odcinek, tak naprawdę jestem zadowolony, bo zawsze odciągałem, odciągałem, bo bałem się wyłączyć tych węglowodanów. Co prawda byłem dzisiaj troszeczkę zmęczony, ale to bardziej byłem głodny niż zmęczony. Ogólnie jestem zadowolony, że zacząłem. Wszystko wyszło bardzo dobrze. No, cały dzień naprawdę pozytywnie, tylko jestem głodny. Dzięki za oglądanie. Widzimy się następnym razem. Hej!